Cześć, Staszek Lubański z One Systemu.
Tomek Turek, Veeam Software.
Tomek, najczęstszą przyczyną utraty plików jest błąd użytkowników. Powiedz proszę, w jaki sposób możemy przestrzec użytkowników przed ich własnymi błędami?
Zgadza się. Takim najczęstszym błędem użytkownika jest uszkodzenie lub też usunięcie pliku, dlatego codziennością administratora backupu jest właśnie odzyskiwanie plikowe. Oczywiście mamy do tego narzędzie, zaraz pokażę, jak to zrobić w praktyce. FLR, czyli odzyskiwanie plikowe, można powiedzieć, że najprostszy sposób odzyskiwania z perspektywy Veeama. Podobnie jak w każdym innym przypadku przechodzimy już do istniejącej kopii zapasowej. Tutaj tak samo jak przy Instant VM Recovery, o którym już miałem przyjemność opowiadać, tak naprawdę nie interesuje nas, skąd ten plik jest brany. Jeśli popatrzymy na fizyczną maszynę Linuxową, oczywiście odzyskiwanie plikowe mamy jak najbardziej dostępne. To samo dla fizycznej maszyny Windowsowej, dla maszyny wirtualnej Hyper-V, dla maszyny wirtualnej vSphere'owej. Tutaj znowu weźmiemy na warsztat maszynę wirtualną z vSphere'a, klikamy na nią prawym przyciskiem myszy i możemy zobaczyć kilka opcji odzyskiwania plikowego, tak żebyśmy wiedzieli, która opcja powinna zostać wybrana. Jeśli popatrzymy na opcję VM Files, to to są pliki będące częścią folderu kontenera maszyny wirtualnej, czyli to są te pliki, które będzie widział nasz ESX. Z perspektywy dzisiejszego dema nas to mniej interesuje. My przechodzimy do opcji Restore Guest Files i możemy zobaczyć, że możemy to zrobić z perspektywy Windowsowej lub też Linuxowej. Pod spodem różni się to tylko i wyłącznie tym, gdzie Veeam sobie logicznie ten backup podmontuje. Ponieważ mamy tutaj maszynę Exchange'ową, wiem, że jest to maszyna Windowsowa, wybieram tą opcję. W tym momencie plik backupu zostanie podmontowany. Oczywiście wybieram ponownie punkt przywracania i tutaj również ciekawostka, mogę wybrać tak naprawdę punkt przywracania, który znajduje się gdziekolwiek. Pierwsze dwa punkty przywracania, które widzimy na ekranie, to są punkty znajdujące się w Performance Tier, czyli są to punkty u mnie w lokalnej serwerowni na macierzy dyskowej. Pozostałe, te, które są opisane jako Capacity Tier, to są punkty, które de facto znajdują się w Azurze, w blobie azurowym. Z perspektywy Veeama nie ma to żadnego znaczenia, albo się dostajemy do lokalnej macierzy, albo odniesiemy się po prostu do zasobów chmurowych. Żeby było szybciej, wybiorę oczywiście lokalną macierz w tym przypadku. Klikologia Next, Next, Next. Wybieramy opcję Browse. W tym momencie plik backupowy zostaje podmontowany pod serwer Veeamowy i da nam za chwilę możliwość przejrzenia struktury plikowej. W momencie, kiedy będziemy odzyskiwali te pliki, tutaj oczywiście możemy to zrobić z perspektywy samego Veeama albo na poziomie pojedynczych plików, lub też ten sam backup będzie podmontowany pod Explorerem Windowsowym. Mamy tam dedykowany folder, gdzie na przykład większą liczbę plików jesteśmy w stanie odzyskać skryptowo. Możemy zobaczyć, że sesja odzyskiwania się rozpoczyna i za chwilę, jak będę widział całą strukturę plików, to będziemy mogli przejść do ich różnych typów odzysku.
W przypadku maszyn Linuxowych, tak jak wspomniałem, wygląda to nieco inaczej, ponieważ nie podmontowujemy plików bezpośrednio pod serwer Veeamowy. W naszym przypadku jest to jedna maszyna, takie all-in-one, także mount server, do którego jest montowany backup, jest tą samą maszyną, którą jest konsola backupowa. W przypadku Linuxów wskazujemy jakiegoś Linuxa pośredniczącego. I teraz mogę zobaczyć, jakie pliki mam możliwość odzyskać. Weźmy jakiś nieduży plik, żeby również było szybciej. Klikam prawym przyciskiem myszy na tym pliku, po to, żebym zobaczył, co jestem w stanie zrobić i w tym momencie mam kilka opcji dostępnych. Pierwszy element, czyli ta opcja Restore, którą w tym momencie wybrałem, to jest odzyskanie pliku do oryginalnej lokalizacji, czyli na przykład tutaj akurat wziąłem maszynę exchange'ową, czyli plik zostanie wysłany z powrotem do tej maszyny exchange'owej. I teraz albo nadpiszę plik na produkcji o tej samej nazwie, czyli kopia backupowa, można powiedzieć, że stanie się moim plikiem produkcyjnym. Mogę wybrać również opcję Keep, czyli w tym wypadku odzyskam plik do tego samego folderu z tą samą nazwą minus przedrostek. Przedrostek zostanie zmieniony na restored, podkreślnik i później dopiero nazwa pliku, więc administrator będzie w stanie zdecydować, czy chce korzystać z pliku produkcyjnego, czy z pliku backupowego, który został odzyskany. Ewentualnie opcja najnowsza dodana w wersji 12, mamy możliwość odzyskania samych uprawnień do plików, czyli nie interesują nas dane wewnątrz pliku. Tutaj patrzymy tylko i wyłącznie na przypadek zmiany uprawnień, gdzie była to zmiana nieintencjonalna. Druga opcja, którą mamy, to jest opcja Restore To i w Restore To jesteśmy w stanie odzyskać plik do wybranej przez nas lokalizacji. Również jak widzieliśmy z tymi opcjami albo Keep, albo Overwrite, czyli nie musi to być w tym momencie maszyna oryginalna, może to być zupełnie inna maszyna wirtualna, która będzie w tym miejscu wykorzystana. Gdybyśmy chcieli pobrać ten plik lokalnie, mamy dostępną opcję Copy to, czyli na mój lokalny serwer, na który działam, wybieram lokalizację, decyduję, czy pozostawić uprawnienia, czy też uprawnienia mają być po prostu dziedziczone z folderu docelowego, z którego odzyskuję dane. Również wersja 12 dała nam możliwość porównania plików na maszynie produkcyjnej versus to, co znajduje się w backupie, czyli mamy nową opcję Compare, która podobnie, jeśli Państwo być może widzieliście, jak wygląda nasz Explorer do Exchange'a, o Explorerach oczywiście jeszcze będziemy opowiadali, pokaże nam różnicę w wielkości, różnicę w dacie modyfikacji i pozwoli nam zdecydować, czy plik z backupu jest faktycznie tym, który chcielibyśmy, aby został odzyskany. I możemy to zrobić na poziomie całego obiektu lub też na poziomie konkretnych atrybutów, czyli na przykład uprawnień, czy też przynależności takiego pliku do konkretnego folderu, czy też grupy. W tym wypadku weźmy najczęściej wykorzystywany scenariusz, czyli chcę go odzyskać do mojego produkcyjnego serwera z opcją Keep, czyli chcę pozostawić plik oryginalny również na serwerze produkcyjnym, a backupowy odzyskać obok.
I w tym momencie Veeam się łączy do serwera. Przede wszystkim spróbuję odzyskać ten plik z wykorzystaniem sieci, ponieważ będzie to zdecydowanie szybsze. Gdyby się okazało, że jest to maszyna, która nie ma podłączenia sieciowego do infrastruktury backupowej, zostaną wykorzystane do tego VMware Toolsy, a w przypadku Hyper-V oczywiście Integration Services, czyli PowerShell Direct. W tym wypadku powinna być wykorzystana sieć i widzimy tutaj, gdzie plik zostanie odzyskany z tym naszym przedrostkiem restored. I w tym momencie mamy oczywiście ścieżkę do logu, mamy ścieżkę do pliku, który został odzyskany i informację, że odzysk został poprawnie zakończony. W tym miejscu możemy zamknąć wszystkie Explorery i odzyskiwanie plikowe zostało zakończone.
Tomku, dzięki serdecznie za prezentację. Myślę, że to będzie bardzo użyteczna wiedza dla naszych klientów.
Zdecydowanie oczywiście w następnych odcinkach więcej tego typu wiedzy. Zapraszamy do kolejnych edycji.
Dziękujemy bardzo.